Blokujesz nowy bonus. I wracamy do Ethana. Nietoperz, owad, motyl. Zara. Motyl.
Motyl.
Wilk, szczur, lis. No mi to wygląda jak wilk.
Głowa wilka.
O matko. Twarz, ostrza, krab. To wygląda na kraba.
Krab.
U, jesteśmy u psychiatry chyba. Krew, śmierć, cień, śmierć.
Martwi. Śmierć.
Tak, jesteśmy u psychologa. Nie, psychiatry. Czy najwidoczniej Ethan się leczy. Po tej traumie, jaką przeżył.
Mam twoje wyniki rezonansu. Wszystko wygląda dobrze. Nie ma śladu urazów powypadkowych. Bardziej martwi mnie twój kiepski stan psychiczny. Wiem, że jest ci ciężko, ale musisz się podnieść, Ethan.
Mówisz, że jest kiepski?
Nie możesz się winić za to, co się stało.
To moja wina, że Jason zginął. Żyłby dalej, gdybym się lepiej nim opiekował.
To był wypadek, a te zdarzają się każdego dnia. Nie możesz wiecznie obwiniać się za śmierć syna.
No, nie możesz.
Co u Shona?
Zły, zawiedziony, nieszczęśliwy, oddalony, zawiedziony.
Widzę, że go rozczarowuję. Nie jestem takim ojcem jak dawniej. Ha, to super dzieciak i zasługuje na więcej.
A co z tobą, Ethan? Jak ty się czujesz?
W depresji, znieczulony, martwy.
Ja straciłem chęć do życia. Nie widzę sensu, żeby to ciągnąć.
Nawet dla twojego syna Shona?
Nie uratowałem Jasona. Sean nie potrzebuje takiego ojca.
Dość mocne słowa.
Chciałbyś mi jeszcze o czymś powiedzieć, Ethan?
Czasem zdarza mi się tracić świadomość. Nie wiem, co wtedy robię.
No dobra, powiedziałem mu o tym.
Odzyskuję ją po jakimś czasie, ale jestem gdzie indziej. I nie mam pojęcia, jak się tam dostałem.
Czy myślisz, że to ma związek z wypadkiem?
Doznałeś silnego wstrząsu i pół roku leżałeś w śpiączce.
To długo.
Nie wiemy, jaki szok to wywołało i jaki miało to wpływ na twój mózg. Czyli zakończyliśmy sesję. Wrócimy do tej rozmowy w przyszłym tygodniu. Miałeś szczęście, Ethan. Ludzie rzadko przeżywają tak poważne wypadki.
Nie uważam, że to szczęście, doktorze.
Ciekawe. Znaczy w zasadzie ten lekarz nic nam nie powiedział ciekawego. 16:10, 25 minut. Problem, zabawa, szkoła. Zabawa.
Nie idziesz pobawić się z innymi dziećmi?
Nie mam teraz ochoty.
To jest po szkole jest. Zabraliśmy go do parku. Głodny, problemy, szkoła. Wstaniemy, zachęcimy go do zabawy. Chodź, mały. Huśtawka.
Już dawno nie bawiłem się na huśtawce. Pójdziemy razem?
Tak!
No chodź, mały. No, widzisz, od razu inaczej gadasz. Wsiadaj, a ja z drugiej strony. Świetnie.
Dalej, tato! Chcę latać!
Dobra, trochę się pobawimy z nim. Wreszcie się śmieje. No dobrze, śmiech jest potrzebny. No, nareszcie widzę uśmiech na jego twarzy. Dobra, sprawdźmy, co tu jeszcze jest. Jest huśtawka gdzieś może, albo coś innego. Jest karuzela, chodź.
A może chcesz na karuzelę? Zakład, że rozpędzę ją tak szybko, że w głowie ci się zakręci?
Super!
Chyba sobie przypomniał, jak być ojcem. No, wsiadaj, Sean. 1, 1, 1. I trzymamy i naciskamy cały czas.
Dawaj, tato! Jak najszybciej!
Dawaj. Aż się w głowie zakręci, mały.
Szybciej! Szybciej!
Świetne.
O ja, kręci mi się w głowie.
<laughs> Ale przeszedłeś test na kosmonautę.
Teraz się oboje śmieją, fajnie. Tam widziałem jakiegoś sprzedawcę. Może coś mu kupimy do jedzenia.
<laughs> Zdaje się, że dobrze się bawi.
Rozrywka wesoły.
Już dawno nie widziałem tego uśmiechu.
Jeszcze jest huśtawka. Spróbujmy huśtawkę.
Chcesz pobawić się na huśtawce? Pobujam cię.
Dobra!
No właśnie, tak się zachęca dzieci do kontaktu z innymi osobami, czy nawet z rodzicami. Nie można być obojętnym. I teraz puszczamy. A, o kurde, nie zauważyłem w ogóle tego.
Tato, czemu nie huśtasz?
No już huśtam, huśtam, moment. Nie zauważyłem, że trzeba padem machnąć, bym walnął w biurko nim. <laughs> No, teraz zadziałało.
Dawaj, tato! Wyżej!
Tak, znowu. Ten pad jest tak, kurde, skomplikowaną konstrukcją. Ma mnóstwo jakichś sensorów i innych rzeczy. Ja mam tego DualShocka trójkę. Chyba wszystkie pady od PlayStation 3 mają te rzeczy. Ciekawe, jakby się to na Move'ie grało. Pamiętam, że jako dziecko też przesiadywałem godzinami na huśtawce. To była moja ulubiona zabawa w parku. Chodziłem z rodzicami, czy później nawet z kolegami. A byłem wtedy mały. W górach chyba 10 lat. 12 może.
Ale było fajnie!
Jeszcze chodziliśmy. Wyjście. Dobra.
Chyba będzie padać.
No, a te parasola nie wziąłeś oczywiście, pierdółko.
Lepiej już chodźmy.
Aha.
Dobra, więc idziemy.
Czasem sobie przypominam, jak było przedtem. To znaczy, jak Jason tu był. Wiesz, chciałbym, żeby wszystko było tak, jak kiedyś.
No, zapewne Ethan też by chciał.
Ja też.
No chodź tędy.
Co jest, tato? Na co ty czekasz?
Już idę.
No to prowadź, mały.
A nie chcesz coś przekąsić? Tam chyba są kasztany pieczone. Nie wiem, czy kiedyś jedliście pieczone kasztany. Bardzo fajne są. Smakują dziwnie.
O, tato, mogę się przejechać na karuzeli? Mogę?
Pewnie. Wybierz konia i wsiadaj.
No dobra, a ja kupię bilet.
Pójdę po bilet.
Niech ci będzie. Wsiadłeś już? Świetnie. Dobra. Ty jesteś bileterem? To jest bileterem. Chyba tutaj jest jednak ten gość. Ten gość jest bileterem? Ludzie, kupić bilety chcę i nie wiem, gdzie są. O ran... A właśnie, dobra, tam jest. Gość sobie siedzi, kurczę.
Jeden, proszę.
$1.
Co się dzieje tam? Znowu coś się dzieje. Wow! Jak? Kurczę, ledwo zdążyłem. Gdzie ty znowu wyleciałeś? A świetnie są, odwzorowana jest mokra skóra nawet, rewelacja. Naprawdę, grafika jest świetna, bardzo realistyczna.
Sean! Sean! Sean!
No, stary goń. Znowu żeś stracił kontakt ze świadomością.
Sean!
Stary, drugie dziecko, no nie wygłupiaj się.
Sean! Sean! Sean, gdzie jesteś? Sean!
Oj, żona się nie, twoja małżonka się nie ucieszy. Nawet, że jesteście po rozwodzie, to co? Pewnie do domu poszedł, no. Dawaj, na pewno jest w domu.
Sean! Sean!
Nie ma go na dworze? Na dworze? Szlak by to, gdzie jest tak mały?
Sean! Sean!
Na górę.
Sean!
W pokoju? No to mamy problem. O matko, drugi syn. O cholera. Nieźle. Odblokujesz nowy bonus i kolejny rozdział.